Prowadzisz fanpage na Facebooku? No i niech zgadnę. Poszukujesz inspirujących treści na posty i trwa to zbyt długo. W efekcie ciągle brakuje Ci czasu na marketing. Jeżeli oczekujesz gotowych schematów, gotowych opisów, to wydaje mi się, że mam dla Ciebie doskonałe rozwiązanie. Razem z zespołem WBiznes przygotowaliśmy ponad trzysta sześćdziesiąt sześć postów na cały rok. Mając ten produkt, nie musisz każdorazowo szukać pomysłów, bo od teraz będą na wyciągnięcie Twojej ręki. Koniec z wymyślaniem od zera. Wszystkie posty znajdziesz w swoim panelu i one będą podzielone na specjalne kategorie. Jedne wspierają sprzedaż, inne są pod generowanie leadów, jeszcze inne angażują. Na każdy dzień konkretna propozycja zakończona właściwym call to action. Chyba nie muszę nawet wspominać, że dużo łatwiej zabrać się do działania, gdy masz już pewien punkt odniesienia. Przecież dużo lepsze jest to niż poświęcanie około godziny na każdy post. Co więcej, gotowy schemat z posta spowoduje, że poczujesz się dużo pewniej w mediach społecznościowych. Wiadomo, że na początku będziesz kopiować je jeden do jeden, ale wiem, że z czasem zaczniesz też modyfikować i dostosowywać do swojej firmy, a może po czasie zaczniesz tworzyć własne szablony, które najlepiej działają w Twoim przypadku. Hmm? W wielu branżach działa dokładnie ten sam model, ten sam proces. Mło-, na przykład młody kucharz na początku też odtwarza przepisy potraw, dopiero później wprowadza swoje modyfikacje i dodatkowe przyprawy. Mając doświadczenie, tworzy własne przepisy, które finalnie stają się jego wizytówką. Przechodzi więc przez ten proces. Nawet doświadczone osoby sięgają do ściągawek, aby odzyskać wenę, inspirację czy natchnienie. Zupełnie nie ma nic złego w tworzeniu postów z formatki, a przecież muszę Ci powiedzieć, że to jest dobra formatka, bo spędziliśmy kilka miesięcy zbierając, redagując posty tak, aby było Ci je łatwo publikować na Twoim fanpage. Standardowo na całość obowiązuje gwarancja satysfakcji. Myślę, że warto skorzystać z tego produktu, w szczególności, że za jednego posta zapłacisz około złotówki i to chyba jest bardzo dobra propozycja, biorąc pod uwagę efekty, które pojawią się przy regularnych publikacjach dobrych postów na Twoim fanpage. To jak? Odbierasz swój dostęp? Zapraszam.